Jula. Czas na odświeżanie wnętrz. A co najważniejsze, obniżyliśmy właśnie mnóstwo cen regularnych. Znajdziesz u nas piętnaście tysięcy produktów do domu, ogrodu i wypoczynku. Jeśli szukasz prawdziwych okazji, zapraszamy do multimarketów lub na jula kropka p l.
W styczniu w Carrefourze zaoszczędzisz z apką. Robiąc trzy razy zakupy z apką za minimum sto złotych, zyskasz e-bon o wartości pięćdziesiąt złotych na kolejne zakupy. Korzystaj z akcji od poniedziałku do czwartku. Carrefour. Możemy zyskiwać kupując.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Julian?
Ja do Jurka. Się pouczyć.
W sobotę?
No.
Giuseppe wciąga do gry. W każdym opakowaniu kod o wartości dziesięć złotych do G dwa A kropka com.
Jak brzmiało to magiczne zaklęcie? Raz, dwa... O tak! Soda Stream. Pełne orzeźwienie. Uwolnij swój potencjał. Soda Stream.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre dwa łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco na twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na w w w kropka libre kropka p l. Wyrób medyczny objęty rozszerzoną refundacją N F Z od pierwszego stycznia. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
I love it when people say that something's impossible. I see that as a challenge.
Panie i panowie, przedstawiam wam Bake Rolls. Cienkie chlebowe krążki podwójnie pieczone w piecu z czosnkiem, kwaśną śmietaną i cebulą, a także o smaku pomidorów i oliwek.
Pizza?
Pizza. Bake Rolls. Najbardziej pożądany smak.
Zbierz kolekcję modeli samochodów z filmowej sagi Szybcy i Wściekli. Numer pierwszy z magazynem i Dodge'em Chargerem Dominika Toretto. Tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Już w kioskach i na deagostini kropka com.
Wiemy doskonale, jak to jest, kiedy zabawa zaczyna się w najlepsze i po prostu zapominacie o całym świecie. A co gdy te ważne chwile przerywa niespodziewany ból? Wybierz szybkie rozwiązanie. Weź Nurofen Express Forte w formie nowoczesnej kapsułki z płynną substancją, która uwalnia się już po minucie i działa aż do ośmiu godzin. Nurofen. Ważne są chwile bez bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Weź lek Essentiale Forte. Działa dla szybszej regeneracji wątroby. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najwyższa dawka dla wątroby w jednej kapsułce.
Będę szczery. Co jest lepsze niż cztery?
Razem lepiej się tworzy, razem lepiej się waży, razem więcej twarzy marzy. Bo nie ma nic ciekawszego niż drugie ży. Żywiec chce się ży.
Czas na Kinder Karnawał. W loterii do wygrania pięć razy piętnaście tysięcy złotych na rodzinną zabawę karnawałową i dwa tysiące piniat wypełnionych słodyczami Kinder z zestawem naklejek. Weź udział na w w w kropka kinder kropka p l.
Twój S M S i Twoje wsparcie to pomocna dłoń dla Fundacji Polsat, która przez cały rok niesie pomoc chorym dzieciom w całej Polsce. Dziękujemy za Twoją pomoc, za to, że jesteś z nami i pomagasz zrealizować remonty w szpitalach i kupno specjalistycznego sprzętu. Dzięki Twojemu wsparciu możemy finansować leczenie i rehabilitację tysięcy podopiecznych, pomagając chorym, potrzebującym dzieciom i ich rodzicom. Dziękujemy, że jesteście z nami. Fundacja Polsat.
Najważniejsze wydarzenia z kraju i ze świata. Serwisy informacyjne co trzydzieści minut. Wydarzenia dwadzieścia cztery. Zawsze na bieżąco.
Oglądają Państwo Wydarzenia dwadzieścia cztery. Aleksandra Janiec, dobry wieczór. Zobaczmy, co przed nami. Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik zostali doprowadzeni do zakładu karnego, o czym informuje policja. Nie tylko COVID i grypa, w przychodniach coraz więcej osób, które złapały groźny wirus R S V, szczególnie groźny dla dzieci i seniorów. Przed nami kolejna bardzo zimna noc. Mróz zbiera już śmiertelne żniwo. Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik zostali przewiezieni do zakładu karnego, informuje o tym policja. Zatrzymani zostali przed godziną dwudziestą przez policję w Pałacu Prezydenckim. Osoby, w stosunku do których prowadzono czynności zgodnie z nakazem sądu, zostały doprowadzone do właściwej jednostki penitencjarnej. Przekazali po godzinie dwudziestej drugiej policjanci z Komendy Stołecznej.
Tylko przemoc fizyczna uniemożliwi mi udział w głosowaniach.
Oni nas nienawidzą. Od dawna uznali, że trzeba e, tych ludzi, którzy tworzyli C B A, um, ukarać.
Sąd Najwyższy nie ma prawa oceniać prerogatyw prezydenta.
Były minister i pan były poseł Wąsik i były poseł Kamiński są przestępcami.
Konia z rzędem temu, kto w ogóle jeszcze rozumie, o co chodzi.
Policja będzie działać i niezwłocznie doprowadzi obu panów do aresztu.
Nie będę się bił z policjantami.
Bardzo dziękuję.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości interweniują. Przed komendą pojawił się Jarosław Kaczyński, a także poseł Jan Kanthak oraz Radosław Fogiel.
Jesteśmy tutaj nie tylko z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, ale też szeregiem innych posłów Zjednoczonej Prawicy pod aresztem śledczym na Grochowie. Wcześniej byliśmy na komisariacie policji na Grenadierów, na, pod ulicą Grenadierów. Jesteśmy dlatego, nie dlatego, że zatrzymani zostali nasi koledzy klubowi i nasi koledzy posłowie, ale jesteśmy tutaj dlatego, że jest ordynarny sposób łamane prawo i to prawo najwyższego rzędu, czyli konstytucja. Łamane są dotyczące prawa łaski. Łamane jest prawo Trybunału Konstytucyjnego jako sądu ostatniego słowa. Łamane jest też prawo Sądu Najwyższego, który wyraził swoją opinię na temat immunitetów posłów, którzy zostali zatrzymani. Tak naprawdę, szanowni państwo, mamy do czynienia z zatrzymaniem posłów z immunitetami. Jeśli ta władza jest w stanie sięgnąć po posłów z immunitetami, to jest również w stanie sięgnąć po każdego z was.
Policja uniemożliwiła nam interwencję poselską, którą chcieliśmy wykonywać na podstawie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora. W międzyczasie dowiedzieliśmy się, że obaj panowie ministrowie zostali przewiezieni tutaj, w związku z czym jesteśmy tutaj. No, sytuacja, jak sami państwo widzą, jest dynamiczna. Będziemy podejmować dalsze decyzje, co, co robić dalej. Mamy do czynienia z bezprawiem, mamy do czynienia ze skandalem. Obaj panowie posłowie są zostali ułaskawieni przez pana prezydenta. Prawo łaski nie podlega żadnym, nie, nie ma możliwości kwestionowania prawa łaski. Konstytucja mówi to bardzo jasno, jest to prerogatywa prezydenta.
Sytuację na Platformie X opisała Grażyna Ignaczak-Bandych, szefowa kancelarii Spójrzmy Proszę. Wieczorem, gdy pan prezydent udał się do Belwederu na spotkanie z liderką białoruskiej opozycji Swietłaną Cichanouską, do pałacu wtargnęła policja. Gdy rozmawialiśmy z panami posłami, w jednym z gabinetów weszli policjanci i zatrzymali gości prezydenta. Chcę zaznaczyć, że nikt nie okazał żadnego dokumentu. Policjanci powiedzieli, że po prostu mają prawo. Została naruszona godność polskiego państwa i godność posłów, którzy zostali uniewinnieni przez pana prezydenta. Wejście do pałacu bez okazania stosownych dokumentów należy traktować jako wtargnięcie i naruszenie zasad państwa prawa.
Oczywiście, żeby w pełni ocenić te procedury, to musiałabym mieć dostęp do wszystkich materiałów i danych. Wiemy o tym, że ta informacja z sądu do policji trafiła dzisiaj, że dzisiaj policjanci no, musieli przeanalizować sytuację tak, żeby dokonać zatrzymania panów, którzy zostali skazani prawomocnym wyrokiem i Doprowadzić do zakładu karnego. Tutaj w tej, w tej sytuacji chodzi o to, żeby znaleźć odpowiedni moment, taki, który nie będzie eskalował tej sytuacji.
Tutaj wydaje się, że to pan prezydent niestety przyjął na siebie tą rolę osoby, która podjęła tą grę, wzięła na siebie rolę ochroniarza dwóch osób, które...
Ochroniarza?
No tak to, bo tak zakładam, że to przecież nie Pałac Prezydencki mógł stanowić realne zabezpieczenie przed aresztowaniem panów Wąsika i Kamińskiego, ale obecność prezydenta. Oczywiście te obrazki są, e, są złe, tak? To znaczy to lepiej, żeby do tego nie doszło, ale też raz jeszcze nie osądzałbym tutaj osób, które odpowiedzialne są za tą akcję, bo też mają taki obowiązek. No wiedzą, gdzie przebywają osoby, mają zobowiązanie takie, żeby te osoby e, do aresztu doprowadzić i po prostu wykonują swoją pracę. A to pan prezydent niestety tymi decyzjami o tym, żeby, żeby tej gościny e, osobom poszukiwanym e, udzielić, postawił policjantów przed, przed taką e, trudną decyzją.
Ja przypomnę Państwu, no już mamy cały szereg różnych orzeczeń, e, decyzji sądowych, różnych e, organów sądowych e, dotyczących tej sprawy. Wszystkie nie powinny mieć miejsca, ponieważ już w dwa tysiące piętnastym roku pan prezydent skutecznie udzielił akt łaski. Co do wypowiedzi, o której, o tej sytuacji, o której pani mówi, to ja nie widzę tutaj w ogóle takiego problemu. Wszyscy ministrowie, którzy pracują z panem prezydentem, znają stanowisko pana prezydenta, bo wielokrotnie się na ten temat wypowiadał.
Tymczasem senator Krzysztof Kwiatkowski nie ma wątpliwości, doprowadzenie do więzienia to realizacja nakazu i dowód na funkcjonowanie państwa prawa.
My jesteśmy w demokratycznym państwie prawa, prezydent jest wybrany w określonych procedurach przez obywateli i w tych procedurach się porusza. Dzisiaj w Pałacu Prezydenckim z, ukryło się dwóch przestępców. Dwie osoby skazane prawomocnym wyrokiem za fałszowanie dokumentów urzędowych, za nielegalną prowokację, za przekroczenie uprawnień. I to jest zawarte w wyroku sądu, w tym tak zwanym prawie łaski.
Stosunkowo szybko po pojawieniu się projektu wyborów kopertowych podałem się do dymisji i nie uczestniczyłem już w posiedzeniach Rady Ministrów. Nawet nie wiem, czy odbyło się jakieś posiedzenie, bo wtedy częstotliwość prac Rady Ministrów była znacznie rzadsza. Regularnie, codziennie spotykał się tylko sztab antykryzysowy, antyepide-, antyepidemiczny, z, z, również z moim udziałem. Natomiast decyzje dotyczące wyborów kopertowych zapadały raczej na Nowogrodzkiej niż przy Alejach Ujazdowskich.
Ale panie premierze, czy w czasie sztabu kryzysowego w takim razie, no bo pamiętamy wszyscy te czasy, tak, to były, to nieraz były te sztaby szczególnie online przede wszystkim, tak, prowadzone, czy była formalna dyskusja na temat możliwości prowadzenia tego wyboru kopertów, jak to ma wyglądać, kto ma przeprowadzać i tak dalej?
Nie przypominam sobie, żeby do takiej dyskusji doszło.
A czy może pan premier powiedzieć, kto według pana faktycznie przygotował projekt ustawy o wyborach kopertowych? Czy to był projekt rządowy, czy poselski?
Pierwotną wersję tej ustawy przygotował jeden ze współpracowników Adama Bielana, pan mecenas, jeżeli nie przekręcę nazwiska, Szostak. Natomiast kto pracował nad wersją ostateczną, tego nie wiem. Wiem, że w kancelarii premiera Departament Prawny wydał opinię krytyczną wobec wyborów, wyborów korespondencyjnych. Podobną opinię zajęła, wyraziła Prokuratoria Generalna.
Czy to, jak jeszcze pan był wicepremierem, nie wydawało się panu jednak ważne, panie premierze, znaczy dziwne, że jednak tak ważne decyzje nie zapadają na posiedzeniach rządu, czy tylko w siedzibie partii na Nowogrodzkiej?
Nie, wbrew temu, co można by sądzić, to mnie nie bulwersuje, dlatego że przeprowadzenie wyborów w jakimkolwiek trybie wymagało większości parlamentarnej, a zatem musiało zapadać na forum koalicyjnym między PiS-em, Porozumieniem a Solidarną Polską. W, w tym sensie prowadzenie rozmów na poziomie liderów partyjnych było uzasadnione.
A proszę jeszcze rzecz taką powiedzieć, czy według pana przeprowadzenie samego procesu legislacyjnego, czy czytania i tak dalej, odbywało się wtedy zgodnie z prawem według pana, czy nie?
Trudno mi odpowiedzieć na tak sformułowane pytanie. Bez podstaw prawnych na pewno podejmowane były decyzje administracyjne, czyli zlecenie poczty, Poczcie Polskiej przygotowania wyborów, a P W P W druku pakietów wyborczych. Natomiast sam proces legislacyjny przebiegał standardowo, chociaż w niestandardowych okolicznościach, bo głosowaliśmy, większość, zdecydowana większość posłów głosowała zdalnie.
Wspomniał pan o roli pana prezydenta Andrzeja Dudy, który, jak pan się powiedział, no przynajmniej nie był zwolennikiem tych wyborów kopertowych. Czy według pana poczynił jakieś konkretne kroki, żeby te, te wybory się nie odbyły?
Nie wiem nic o dalszych działaniach pana prezydenta po rozmowie ze mną. Pamiętam natomiast dobrze i to może warto przywołać, pamiętam sformułowanie, którego użył pan prezydent w rozmowie ze mną, że nie chce być prezydentem papierowym. Prezydent wyłoniony w wyborach kopertowych niewątpliwie byłby prezydentem, którego legitymizacja władzy byłaby zdecydowanie osłabiona.
Jednak ci samorządowcy i Gowin nie najgorsi.
Drodzy Państwo, jak widzicie, trwa posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw tak zwanych wyborów kopertowych, rok dwa tysiące dwudziesty, wtedy kiedy przyszła do Polski na cały świat epidemia koronawirusa.
Jak
To, co dla mnie jest najważniejsze z tej komisji dzisiaj, zeznań Jarosława Gowina, który był wtedy wicepremierem w rządzie Zjednoczonej Prawicy. Powiedział coś takiego: wybory kopertowe w jego opinii, jak zaznaczył, w jego opinii wymyślił Adam Bielan. Adam Bielan był wtedy jego zastępcą w partii Porozumienie. Potem utworzył partię Republikańską po rozłamie, która została niedawno wchłonięta przez Prawo i Sprawiedliwość. Na pytania członków komisji o to, czy miał oferowane przez ówczesną opozycję, a konkretnie Radosława Sikorskiego, stanowisko premiera w zamian za to, że przejdzie wraz ze swoją partią na stronę ówczesnej opozycji, Jarosław Gowin odpowiedział, że nie pamięta. Drodzy Państwo, no właśnie, dzisiaj dużo rzeczy się dzieje. Pozwólcie, że przedstawię naszych gości. I tak, yy, pani Joanna Borowiak, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Katarzyna Ueberhan, posłanka Nowej Lewicy, dzień dobry.
Dzień dobry panu i państwu.
I pan Marek Sowa, poseł Koalicji Obywatelskiej, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Drodzy Państwo, ważna informacja. Razem z Bianką próbowaliśmy dzisiaj jeszcze od rana zaprosić przedstawiciela Kancelarii Prezydenta. Niestety nie udało nam się. Natomiast mamy obietnicę, że jutro w naszym programie przedstawiciel Kancelarii Prezydenta będzie. A dlaczego? A dlatego, drodzy Państwo, że właśnie w tej chwili w kancelarii, w siedzibie prezydenta przy Krakowskim Przedmieściu przebywają panowie Wąsik i Kamiński. A z drugiej strony pan premier Donald Tusk mówi o odpowiedzialności karnej, ewentualnej odpowiedzialności karnej prezydenta za chronienie, jak to mówi Donald Tusk, przestępców. Zaognia nam się sytuacja w Polsce, pani Ueberhan.
Ta sytuacja jest dla mnie zaskakująca. Przebieg tych wydarzeń. Mówimy o sytuacji, która nie powinna budzić takich wątpliwości i emocji, jakie budzi. Mamy prawomocne skazanie sądu drugiej instancji. Mamy postępowanie zgodne z procedurą, zgodnie z przepisami prawa, a tworzy nam się wokół tego historia, tworzy się konflikt. No, to jest, wydawałoby się, sytuacja oczywista. Niezawisły, niezależny sąd wydaje wyrok. I to wyrok drugiej instancji, który potwierdza skazanie. Mamy decyzję sądu o i wniosek do policji o doprowadzeniu skazanych w celu odbycia kary. Jest to też zgodnie z przepisami. Zresztą te, takie przepisy wprowadził nie kto inny, ale Prawo i Sprawiedliwość, właśnie te o doprowadzaniu osób skazanych. A y, nagle mamy sytua- sytuację jakąś karną w postępowanie sądowe. Mamy prezydenta, najwyższy urząd w państwie, osobę, która się w, jakby w to włącza, w, ten, w tą, w tą sytuację. Tworzy się sytuacja konfliktowa, która moim zdaniem miejsca mieć nie powinna. Sytuacja jest dla mnie oczywista i, i przejrzysta, a przez to udział prezydenta ona się wyraźnie komplikuje.
Ale pani poseł, mówi pani, mamy wyrok sądu karnego, tak, zgoda, sądu apelacyjnego.
E, mamy ten proces jakby, który się wlecze od wielu, wielu już lat i tu wszystko ok, jest nakaz aresztowania, policja próbuje wykonać, bo jak wiemy teraz przed Pałacem Prezydenckim są policjanci, którzy czekają na wyjście panów, ale z drugiej strony mamy też decyzję Sądu Najwyższego, mamy też decyzję y, Trybunału Konstytucyjnego, mamy prawo łaski prezydenta. Co przeciętny człowiek ma powiedzieć na ten temat? Tu ma sąd i tu ma sąd, tu ma decyzję ważną, tu ma decyzję ważną.
Też mamy problem, czy problem, mamy sytuację taką, że Sąd Najwyższy i to w dwa tysiące siedemnastym roku uznał, że prawo łaski zastosowane w tym przypadku było przedwczesne, ponieważ w przypadku pierwszej instancji ten wyrok jeszcze nie był prawomocny. Ci panowie nie byli formalnie skazani. Teraz są, ten wyrok, wyrok jest prawomocny, wyrok sądu apelacyjnego, wyrok w drugiej instancji jest prawomocny z dniem wydania.
A co z werdyktem Trybunału Najwy- Sądu Najwyższego?
Analogicznie... Słucham?
A co z werdyktami Trybunału Najwyż- Sądu Najwyższego sprzed kilku dni?
No mówimy, mówimy o, o, o dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy Sąd Najwyższy uznał, że to prawo łaski było przedwczesne i nic nie stoi na przeszkodzie, by prezydent Duda, no tak, tym razem już skutecznie to prawo łaski udzielił.
No tak, a sprzed, te sprzed kilku dni?
Ja mam wrażenie, że tutaj dochodzi do mylenia dwóch instytucji, której, z której jedna z nich nie istnieje.